Witam, ja jestem mister Grzechuta, to jest kolejny odcinek z serii Black and White. To już chyba czwarty raz, kiedy się spotykamy w tej grze.
Swap your creature with this one if you want.
I dzisiaj zajmiemy się kolejną, kolejną częścią wątka głównego, która będzie dotyczyła właśnie tego dużego chowańca. Ale zanim to zrobimy, mm, może zrobimy tutaj e, quest poboczny, który zauważyłem. Kompletnie o nim zapomniałem w poprzednim odcinku, e, tak więc dzisiaj go wykonamy. Tak poza tym od ostatniego odcinka e, za wiele się nie zmieniło, poza tym, że pozbierałem dość dużą ilość tych cudów leczenia, które tutaj możecie zobaczyć. I jak widzicie, jest strasznie duża ilość cudów jedzenia. E, dość często one się tutaj generują, więc je zbieram regularnie i e, staram się tutaj składować, bo cudy jedzenia naprawdę mi się przydadzą w późniejszych etapach gry. Em, o, tak poza tym to jeszcze mi wieśniacy naładowali jeden kamień i tutaj mają w wiosce już drugi, żeby mogli mi ładować. W sumie ja go tutaj przeniosłem, żeby nie tańczyli mi koło niego, tylko ładowali ten, ale jak widać oni e, podchodzą właśnie pod tamten kamień, mimo to, że jest daleko poza wioską. No i też koło niego tańczą, tak więc teraz e, przeniosę go, przeniosłem go mm, do wioski. E, żeby po prostu nie chodzili mi gdzieś tam daleko poza wioskę, tylko no jak już chcą tańczyć koło tego naładowanego, to niech sobie tańczą. E, dobra, gdzie jest chowaniec? Bo chcę go... Co ty robisz, chowaniec? Masz tutaj, dostaniesz to. Cud wzmocnienia. Okej. Aha, jeszcze poza odcinkiem pouczyłem chowańca cudu wody. Chociaż chyba go nauczyliśmy tego jeszcze w filmiku. Em, to nauczyłem go jeszcze cudu jedzenia i cudu... O właśnie, teraz tworzy cud jedzenia. I jeszcze cudu leczenia go nauczyłem. Tak. Od czasu do czasu właśnie tworzy mi tutaj jedzenie w spichlerzu i leczy mi wieśniaków. Co bardzo się przydaje. Na przykład w dalszych etapach gry będzie się przydawało do przejmowania wiosek, bo po prostu będzie wywierał wrażenie na e, wieśniakach i przez to łatwiej będzie mi przejąć wioskę. Dobra, mniej gadania, zajmijmy się jakimś questem.
Swap your creature with this one if you want.
Nie, nie chcę zmieniać chowańca. E, pierw zróbmy może ten poboczny. Potem zajmiemy się wątkiem głównym. Więc okej, uaktywnijmy go.
Oh, how horrid.
Uch, co za okropność, rzekłbym, że on chce coś powiedzieć.
I think he's trying to speak.
Moja tu pilnować, moja bardzo głodny, moja sleg.
This ogre seems to be guarding something.
Zdaje się, że ten ogr czegoś pilnuje, może nagrody?
A reward, perhaps? He's guarding the path.
On strzeże przejścia, jest poza naszym wpływem, więc wyślijmy naszego chowańca, by go pokonać.
He's outside our influence, so let's send our creature to fight him. We shouldn't resort to combat with the poor thing.
Nie powinniśmy uciekać się do walki z tym biedaczaczyskiem. Hmm, wygląda na głodnego.
He looks hungry.
Okej, czyli e, mamy już pewną podpowiedź, że jest głodny, czyli e, musimy dostarczyć mu jedzenie. Tak więc wezmę jeden cud jedzenia, bo już mi się naładował. Jak widzicie, dość szybko się pojawiają tutaj. No i po prostu dostarczmy mu troszkę amciu.
Well, he's eaten that. Is he getting drowsy?
Cóż, zjadł to. Zro- robi się senny.
Is it me?
Czy tylko mi się wydaje? Chyba tak było dalej. Ehm, dobra. Nie mam więcej tego cudu. Weź, wezmę sobie po prostu stąd. Skoro tyle mam zma- zmagazynowane. I jeszcze mu dostarczymy. Okej.
That big old's as big as a rock.
Ten bałwan jest głupi jak but.
He's gone right to sleep.
Zasnął sobie. Ech.
Oh.
No i okej, teraz możemy sobie spokojnie przejść poza em, jego teren, powiedzmy. No i zobaczyć, co on tutaj ma. Jakaś skrzynia tutaj jest.
A beach ball? We went through all that for a lousy beach ball.
Plażówka. Przeszliśmy to wszystko tylko dla jakiejś sflaczałej piłki?
Hold on. A spell dispenser just appeared near our temple.
Zaczekaj, przy naszej świątyni właśnie pojawił się dozownik cudów. O, i właśnie chyba to jest ten cud e, wzmocnionego, zwiększonego leczenia. Tak, to jest właśnie ten cud, który chciałem zdobyć. Em, więc fajnie. Nauczymy go może chowańca od razu. Chociaż lepiej by było go tutaj przypiąć pierw. No, bo on tego nie zobaczy. Za daleko był trochę. A nie, zobaczył. cztery procent się nauczył. No to fajnie. Na razie go przypnę tutaj do... Nie, nie ludzi. Został go tu.
Disciple breeder.
Weź tą smycz. No złap to. Przywiąż go, okej. Okay. Nakarmy go może. Jezu, czemu on mi ciągle pod tym totemem wypróżnia się? No patrzcie, ile tutaj tej kupy jest. Jezu. Się tak przyzwyczaił. Zjedz to, zjedz. Dobre, amcie, dobre.
Okej. Okay. E, o, znowu się naładował. To możemy go pouczyć w takim razie, skoro... E, skoro się tak szybko ładuje. Ten cud? O, nawet teraz chciał użyć chyba cudu zwykłego leczenia. Mm, dość szybko się tego uczy. Z tego co wiem, to... Kurde, nie chciałem użyć tego cudu. E, to, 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 to... Mm, ten cud jest dobry do przejmowania wiosek, bo strasznie dużo e, wiary wywiera, strasznie duże wrażenie wywiera na wieśniakach, przez co zaczynają bardziej w nas wierzyć. <clears throat> Okej, cudu zwykłego leczenia nie będę już zbierał, jak już to będę tylko używał, bo no już troszkę nazbierałem, poza tym chowaniec e, go umie, to za bardzo nie będzie mi e, potrzebny. Poza tym mam jeszcze zwiększony cud leczenia, więc ten zwykły no odchodzi jakby na bok i nie jest tak bardzo przydatny. Piłkę tutaj schowam chowańcowi. Mm. Cud wzmocnienia chowańca też sobie użyję jeszcze raz. Sobie leży teraz. E, tego cudu wzmocnienia on też się uczy, nawet siedemnaście procent się nauczył. Nie wiem, dla mnie to jest trochę dziwne, bo sam się może uczyć wzmacniać się, to jest trochę dziwne, ale no trudno. Dobra, mm, trzeba chowańca przeprowadzić tutaj do... Do, do, do... Lionhead, tak, on się Lionhead nazywa. Zapamiętałem to sobie. Bo było coś takiego...
Swap your creature with this one if you want.
Gdzie ty idziesz? Jakieś... E... Jakaś informacja mi się wyświetlała, że e, Lionhead... Aha, wiem. Tak, to było takie coś. Czekajcie, tylko chowaniec tu nie chce iść, chodź tu. Jak wcisnę, jak będę... Jezu. Jak e, nakieruję myszką na coś, na przykład na drzewo i wcisnę F jeden, to mi się wyświetla informacja, co to jest. Na przykład, o, drzewo, fajnie, jak się lubi drzewa? Co? <laughs> Co to miało być? I na przykład jak nacisnę na e, tego Lionhead, to lew, ładny ma łeb, lwi łeb, Lionhead, kapujesz? Czyli e, lew i głowa, czyli Lionhead, czyli głowa lwa, po angielsku to jest, no. A, takie tłumaczenie. Dobra. Hmm, chowaniec, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Czemu ty naokoło idziesz? Tylko sobie życie utrudniasz. Chociaż w sumie nie jest naokoło. No dobra, nieważne. Byle tutaj szybko doszedł.
Hmm, jak ci się mieszkańcy tutaj mają? Dajmy im może cud jedzenia, bo oni tutaj kiepsko z żarciem. Strasznie kiepsko. W ogóle tutaj nic nie mają. Co im dostarczy cud, to zaraz zeżrą wszystko. Zrobiłem im tyle rolników, a i tak e, ciągle te pola są pełne. A spichlerz pusty. Chodź tutaj, chowaniec, chodź, chodź, chodź. Myślę, że to nie jest jeszcze końcowy quest.
Come, little one, the most important lesson of all awaits. It's the key to this world. It's the very secret of godliness. And it's the way you'll triumph.
To jest chyba właśnie końcowy quest z pierwszej wyspy.
Follow me to the mountain. I will tell you everything there.
Eee, nie jestem pewien, czy chcę go teraz robić, bo... Um, nie wiem, co jeszcze bym mógł zrobić na tej wyspie, to chyba więcej questów pobocznych nie ma. Wszystkie już wykonałem. E, poza pustelnikiem, który, któremu trzeba zaimponować naszemu chowańcowi, jednak nasz chowaniec jest za mały na to. Mm. Ale okej, w każdym razie jeszcze będę mógł się pobawić na tej mapie. E, to, że podejdę do tego lwa, to nie znaczy, że zakończymy grę na tej wyspie. Po prostu... Um, po prostu będę musiał się już przygotowywać do wyprawy na drugą wyspę. Idziesz tu? Idziesz. Okej. Dobra, w każdym razie... Mm,
I must tell you the secret of the key.
zobaczymy.
It's the source of godly power.
Muszę przekazać ci tajemnicę wiary. To źródło boskiej mocy.
Creature, speak.
Stworzę, ani słowa więcej.
Nemesis, my old master has returned.
Nemezis, mój dawny pan powrócił.
Quickly, come close, my friend, and listen well.
Szybko, zabij się, przyjacielu, i słuchaj uważnie. Zbliż się, nie zabij, Boże.
Silence, traitor!
Milcz, zdrajco, nie wolno ci ujawniać sekretu wiary.
You must not pass on the secret of the creeds.
Nemesis is so determined to be the only god.
Nemezis, tak mu zależy, by być jednym Bogiem, jedynym Bogiem.
He wants to destroy all other gods and their creatures.
Chce zniszczyć wszystkich pozostałych bogów i ich chowańce.
He wants ultimate power.
Posia... Po...
Nie wiem. Posiąść... Nie, posiada... Nie wiem, władzę nad światem, coś tam. Zamilcz, zginiesz za to.
Find the three parts of the creed which are aligned.
Odszukaj trzy związane ze sobą pierwiastki wiary.
This is the only defense against Nemesis.
Tylko w ten sposób możesz obronić się przed Nemezisem.
Now run! Get away from here!
Teraz uciekaj, zabieraj się stąd.
Leave! You can't help me!
Odejdź, nie możesz mi pomóc.
Seek an ally to help you find the creeds.
Poszukaj sojusznika, który pomoże ci odnaleźć pierwiastki wiary.
Now run! Get away from here!
Teraz uciekaj, zabieraj się stąd. No, uciekaj, uciekaj. Jej. No i właśnie Nemezis zabił swojego byłego chowańca.
This don't look good.
Oho, to nie coś tam. Za szybko dialog zniknął znowu. No i już po naszym sojuszniku, powiedzmy. Twój chowaniec został poważnie ranny. No właśnie, zginął. <laughs> Teraz, gdy nasz chowaniec zginie, przenosi się do świątyni. Co oni tutaj robią, tak panikują? I przydałoby się go uleczyć. Może sobie wezmę stąd cud leczenia, skoro mi się już wygenerował. Wow, co ja zrobiłem? Dwa razy. Dobra. Okej. Um. I gdzieś tutaj powinien mi się otworzyć portal do drugiej wyspy.
The entire place is getting wrecked. Yes, we must see if there's anything we can do for them. It does look like they need help.
Dobra, ale czekam na portal, żebym mógł ich uratować. Tutaj na razie im się nic nie stanie, kurde. Oni próbują to ugasić i przez to giną. Nie gaście tego, idioci. A, trudno. Trzeba poczekać na portal, aż się odpali. Wtedy będziemy mogli zacząć przerzucać ludzi i tym samym ich ratować. Gdzie jest chowaniec? O, tutaj fajnie gasi, dobra. To dobrze. On się zajmie pomaganiem ludziom, ludziom, tak? A ja... Co ja mogę zrobić? Chowaniec ma mało energii. Ja mogę zająć się pomocą dla chowańca.
Swap the creature with this one if you want.
Tylko nie zgiń mi tu, chowaniec.
Masz, zjedz to. Jeszcze mu dam jedzenia. Będzie częściej zjadać takie rzeczy, to dobrze. No nie. Zboże moje. No. Dobra, chowaniec tutaj opanowuje sytuację.
This is hopeless. Wait.
To beznadziejne jest. Chwila, co to za... coś tam. Znowu nie zdążyłem przeczytać. No i właśnie teraz się otworzy portal.
What's this? Some trick? Some new miracle?
Co to? Jakaś sztuczka? Jakiś nowy cud?
It looks like a portal of some kind.
Wygląda jak jakiś portal.
It looks like a trap to me.
Dla mnie jak pułapka.
Look! It's sucking stuff in!
Patrz, wszystko w siebie wsysa.
Try throwing something into it.
Spróbuj coś przez to przerzucić.
I bet you anything it'll come out wherever this vortex leads to.
Dam głowę, że to coś wyląduje tam, dokąd prowadzi ten wir. No i dobra, przerzućmy jakiegoś wieśniaka może, żeby nam e, powiedział, co jest po drugiej stronie po prostu. Spokojnie, spokojnie. Twój chowaniec zgubił przedmiot, którego szukał. A ja nie wiem, co on szukał, skąd ja mam wiedzieć. Co chowaniec zjadł? Nie mówcie, że wieśniaka.
Oh, there's a whole new world through there!
Po drugiej stronie jest cały nowy świat.
That's it. I'm going through for a look.
Świetnie, zerknął tam na chwilę.
He's braver than I thought.
Jeżeli zerknę tam na chwilę.
He's gone through.
Jeżeli dzielniej, jest dzielniejszy niż myślałem.
The villager was right. There's a new land through there.
Przeszedł.
And we should send plenty of food, wood, and followers into the vortex as well.
Wieśniak miał rację, tam jest cały nowy świat. Powinniśmy też wysłać przez wir dużo jedzenia, drewna i wyznawców.
You really aren't afraid of this thing, are you?
Chyba się tego nie boisz, co?
I say we throw things through and then go through it ourselves.
Nie mów, żebym przerzucił rzeczy na drugą stronę, a potem sami przeszli.
Our creature will follow. Try clicking the action button on the scroll. What the hell?
Nie, mówię, żebyśmy przerzucili na drugą stronę, a potem przeszli.
Do we want to live forever? Well, actually, no.
Chowaniec pójdzie za nami. No Jezu, przerywa mi te dialogi. Jaki shit. Dobra, więc trzeba będzie przerzucać troszkę ludzi na drugą stronę.
You killed him. How dreadful of you.
Zabiłeś go, okropność. No co ja znowu zrobiłem? No nikogo nie zabiłem. Się czepiacie. Dobra. Jeden kamień naładowany sobie przerzucimy. Zbyt mały, by podnieść ten obiekt. A co on chciał podnieść? Gdzie ty jesteś, chowaniec? Przerzucimy sobie kamyczki, które chcemy naładować. On tu jest, o. No, ale... Ale to było chamskie. Wszyscy się zebrali koło palącego się domu i akurat tam piorun uderzył. No głupki, odejdźcie od tego domu, Jezu, przecież tak tego nie uratujecie. Ale oni są głupi.
Spalił się. No trudno. <laughs> Co poradzę? No gdzie biegniesz? No to... Chowaniec nie jest przecież na smyczy, to może sobie odpocząć. Ja mu nie każę tworzyć cudów wody. Gdzie są wszyscy wieśniacy? Poumierali czy co? Przecież... Nie, przecież łażą tutaj. No pokaż mi, ile ludzi jest w wiosce. Nie, to nie. Przerzucam tych, których widzę. Mm, tutaj się zbierają. W środku wioski, okej. Czyli teraz trzeba będzie przerzucić najpotrzebniejsze rzeczy przez portal, czyli wieśniaków, jedzenie, drewno, e, cudy, nie wiem co tam jeszcze, e, przez ten portal i po prostu um, przeniesiemy się na kolejną wyspę, na której to wszystko mi wyrzuci. Tutaj już niektórzy chcą odbudowywać to, co zostało zniszczone przez pioruny, czyli na przykład Agorę, e, która została zniszczona, tylko potrzebują drewna, którego nie mają, znaczy mają w spichlerzu.
Swap your creature with this one if you want.
Właśnie, jeszcze trzeba będzie zacząć przerzucać drewno, ale to <clears throat> później. Najpierw priorytetem jest przerzucanie ludzi, bo oni mogą umrzeć, a drewno mi nie zniknie raczej. Został ktoś jeszcze? Chyba nie. Chowaniec sam sobie przejdzie, nie muszę go przenosić. Okej. Zacznijmy przenosić drewno. Oczywiście całego nie przeniosę, bo tu mam jakieś dwieście tysięcy drewna. No może nie całe. Um, a jak widać, strasznie powoli to się nabiera i mm, no, strasznie dużo by to zajęło, dlatego sobie jeszcze poza odcinkiem troszkę przenoszę. Wieśniacy są wdzięczni chowańcowi. Są tu jeszcze jacyś chowańcy? Znaczy, fu, są tu jeszcze jacyś wieśniacy? Mm, mm, okej. Jeszcze ten cud sobie przenieśmy. Dobra, gdzie tu są jacyś wieśniacy? Chciałbym e, wszystkich poprzenosić. Chowaniec tu próbuje jeszcze coś ratować. Chociaż nie wiem po co, no ale nie mamy jak mu powiedzieć, żeby tego nie robił.
Swap your creature with this one if you want.
No w tym momencie nie będę zmieniał chowańca. Z przesady. E, tak, i jeszcze poza odcinkiem chcę sobie pozbierać trochę tych cudów wzmocnionego leczenia. Zwiększonego leczenia. Em, bo, bo, bo naprawdę przyda mi się to w późniejszych etapach gry, gdy będę przejmował kolejne wioski, jak już mówiłem.
Dobra, wiem, że to może nie jest najciekawsze zajęcie na e, nagrywanie, więc ja sobie to dokończę przerzucać poza filmikiem. Was nie będę tym zanudzał. I w przyszłym odcinku spotkamy się, gdy przerzucę e, te wszystkie cudy, wszystkich wieśniaków. E, fuck, pali mi się drewno. E, wszystkich wieśniaków, wszystkie surowce e, i nazbieram troszkę tego cudu wzmocnionego leczenia. E, bo jeżeli miałbym to teraz przerzucić, to byście pewnie musieli e, siedzieć i patrzeć z dziesięć minut, jak to wszystko przerzucam. Co by było bez sensu raczej. <laughs> Tak mi się wydaje. Więc dlatego e, skończę teraz to, ten odcinek. Chyba nie był za długi, no ale mm, chyba nie chcecie patrzeć, jak przerzucam te wszystkie...
Swap your creature with this one if you want.
Spalił mi się dozownik cudów. Chyba nie chcecie patrzeć, jak przerzucam te wszystkie e, cudy i czekam, aż mi się to drewno i... Ty nie mówcie, że... Uff, już myślałem, że mi się drewno spaliło. E, nie chce mi się... Nie, nie chcieli... A, już zgubiłem wątek. E, nie chcieli chyba byście patrzeć, jak przerzucam to te wszystkie cudy, wszystkie, całe drewno i całe zboże przez portal. Dobra. Mm, nie będę wam przedłużał tego. E, po prostu nie będę tego przedłużał, no Jezu. E, już sam nie wiem, co mówię. Więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia w następnym, kiedy to przejdziemy przez ten portal. No, trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Eee, no i cześć. <laughs> Tutaj jeszcze trzeba będzie tych wieśniaków poprzenosić. Chociaż mogę ich zostawić w sumie. Dobra, do zobaczenia następnym razem. Cześć.